Patrz się w lustro, patrz. Widzisz siebie? Widzisz twarz? Proszę, nie bój się. To tylko ty. Jesteś ty. I twój własny, własny strach. Dawno, bardzo dawno temu uwierzyłeś w cudze bajki i demony. Zostawiłeś siebie i prawdziwą twarz. Tam, gdzieś tam. Nie masz serca już dla siebie, tylko ciągły lęk i strach. Biedny człowieku, przytul siebie, otrzyj łzy. To nie koniec życia. Jeszcze jest. Na pół drogi, tam, gdzieś tam, czeka miłość. Ona też. Przebudź siebie, fruwaj wreszcie, kochaj, nie bój się, żyj, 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 dla niej żyj.